너무 너무 먹었어. 오늘 뭐 먹었어? 오늘 뭐 먹었어? 오늘 뭐 먹었어? 아베 뭐 A jak exist. hmm. um sure. oh, z... Và... Ma uczyli w makce? Majdy w mo Marzu w jej makce? Mak, Garnetka złożyła za na drzewo w makce. Garnetka złożyła mamę na drzewo. Makże, Makarnka złożyła mamę na